Dla ilości popytu Q równej cztery sztuki przychód całkowity osiąga maksimum i wynosi dziewięćdziesiąt sześć złotych, dla ceny P trzydzieści złotych. Oblicz T R, wyznacz E P D i dokonaj interpretacji ekonomicznej otrzymanego wyniku i przedstaw zaistniałą sytuację graficznie. Jako że wcześniej nagrałam, ale nie nagrał mi się dźwięk. Muszę nagrać jeszcze raz, w związku z czym nie będę już rysować i pisać tej interpretacji, tylko sobie ją po prostu tutaj wkleję. No więc tak, wiemy, że dla maksymalnego T R E P D równa się jeden, dla tego punktu, przez który przechodzi linia spadająca z tego maksimum, żeby policzyć ilość dla ceny równej trzydzieści złotych, co nam będzie potrzebne do policzenia T R, potrzebujemy równanie popytu. Nie będzie to trudne, ponieważ do równania, ogólna postać równania popytu, ogólna postać równania popytu wygląda tak. Q równa się B razy P plus A. No i A tak naprawdę już mamy, ponieważ A to będzie dwukrotność tego punktu, yy, dla którego E P D jest równe minus jeden, czyli A to będzie cztery razy dwa, czyli osiem. To będzie tyle. Czyli A to się równa cztery razy dwa, czyli osiem sztuk. No i teraz zostaje nam znaleźć B. Żeby znaleźć B, to musimy znaleźć cenę dla tych czterech sztuk, żeby policzyć, móc to policzyć z równania na E P D. <laughs> No a żeby znaleźć cenę dla tych czterech sztuk, to wystarczy podstawić sobie tą wartość, ponieważ pamiętamy, że T R to było po prostu P razy Q. Mamy Q, mamy T R, możemy policzyć P. dziewięćdziesiąt sześć to się równa P razy cztery, czyli P to się równa dziewięćdziesiąt sześć przez cztery, czyli dwadzieścia cztery. No i jeśli pamiętamy, że ten E P D równa się jeden, to podstawiamy to do wzoru na E P D. To była zmiana Q przez zmianę P razy P przez Q. No i podstawiamy minus jeden to się równa zmiana Q przez zmianę P razy P, czyli dwadzieścia cztery przez Q, czyli cztery. To się skróci, to będzie sześć. No i wychodzi nam, że zmiana Q przez zmianę P to będzie minus jeden podzielić przez sześć, czyli minus jedna szósta. To jest jednocześnie naszym współczynnikiem B tutaj, w tym równaniu, czyli, czyli równanie popytu to jest Q równa się minus jedna szósta razy P plus osiem. No i stąd możemy policzyć ilość dla tej ceny. Podstawiamy to po prostu. Q to się równa minus jedna szósta razy trzydzieści plus osiem. trzydzieści przez sześć to jest pięć, czyli to się równa minus pięć plus osiem, to się równa trzy. No i żeby policzyć ten T R, żeby policzyć ten T R, to musimy po prostu podstawić. Czyli T R to się równa ta cena, czyli trzydzieści złotych razy ilość, czyli trzy, To jest dziewięćdziesiąt złotych. Podpunkt B. W nim trzeba było policzyć E P D. No mamy ilość i cenę, więc to nie będzie trudne. E P D to się równa ten współczynnik, tak, ta zmiana, już to mamy, minus jedna szósta razy cena, czyli trzydzieści, przez ilość, czyli trzy. To nam się skróci. Y, tu będzie dziesięć, tak? Tu będzie jeden. To nam się skróci jeszcze raz przez dwa. Tu będzie trzy, tu będzie pięć, czyli to się równa minus pięć trzecich, co potem daje minus jeden i dwie trzecie. Interpretację tego sobie wkleję. Ok, no i teraz mamy tutaj interpretację. Wzrost, spadek ceny o jeden złoty spowoduje spadek, wzrost ilości popytu o jedną i dwie trzecie sztuki. Oznacza to, że w tym punkcie popyt jest elastyczny. No i został teraz nam wykres, który też sobie wkleję, bo też go wcześniej narysowałam. Mamy wykres. Ja go szybko objaśnię, bo takich wykresów już rysowaliśmy wiele. Tą krzywą popytu zaznaczyłam, biorąc dwa skrojne punkty, tak, dwa miejsca zerowe, czyli miejsce, w którym się przecina linia popytu z osią Q. No i to jest dwukrotność tej ceny dla E P D równego jeden, czyli czterdzieści osiem, poprowadziłam sobie. Potem zaznaczyłam ilość równą cztery, cenę równą dwadzieścia cztery. To jest dla punktu E P D równego jeden, tak? No i zaznaczyłam tą cenę trzydzieści i ilość trzy dla E P D równego minus jeden i dwie trzecie. No i w sumie jeszcze jedną rzeczą, którą trzeba było zrobić, to było zaznaczyć to przerwanie osi, że tu nie jest w skali, tak? No i zaznaczyć ten, yy, tą parabolę przychodu całkowitego, czyli T R max, yy, z zaznaczeniem, że tu jest dziewięćdziesiąt sześć złotych i z zaznaczeniem, że to jest, yy, to spada właśnie na tę ilość równą cztery. No i oczywiście ta parabola leci do tych dwóch końców, tak, do mm, początku układów współrzędnych i do e, ilości równej osiem na osi Q. No i to jest tyle. Mm, <laughs> jeśli ktoś chce jeszcze się nauczyć, jak rysować te wykresy, to odsyłam do poprzednich filmów, bo zrobiłam to już tyle razy, że sądzę, że szkoda naszego czasu na powtarzanie tego po raz kolejny. No i to jest tyle, jeśli chodzi o to zadanie.